Aby zmienić dzwonek w Redmi Note 14 Pro plus 5G, najpierw musimy wejść w ustawienia, następnie w ustawieniach przechodzimy do dźwięk i wibracje i w tym miejscu po prawej stronie naciskamy na dzwonek. Otworzy nam się sklep, właściwie aplikacja Motywy, gdzie tutaj możemy albo przejść do fabrycznie zainstalowane dzwonki i tutaj znajdziemy właśnie wszystkie dzwonki, które już mamy standardowo dodane na naszym telefonie. W tym miejscu oczywiście wybieramy dzwonek i tutaj mamy listę. Jeżeli naciśniemy na jakiś dzwonek, to mamy odsłuch i jeżeli jakiś dzwonek nam się podoba, to po prostu wychodzimy wtedy już z tych ustawień i nic więcej nie musimy robić. Natomiast jeżeli mamy własny dzwonek na telefonie, jeżeli mamy plik audio, MP3 czy cokolwiek, to w takim wypadku w tym miejscu możemy wybrać tę opcję, wybierz dzwonek. Tutaj wybieramy pliki dźwiękowe i w tym miejscu znajdziemy właśnie wszystkie pliki audio, jakie mamy zapisane na naszym telefonie. Możemy wtedy wybrać nasz własny dzwonek, który sobie dodaliśmy do telefonu i naciskamy OK na dole ekranu. Przejdziemy wtedy znowu do dzwonków i w tym miejscu możemy sobie zastosować nasz nowy dzwonek. Także wybieramy zastosuj i naciskamy OK. Dodatkowo mamy także oczywiście sklep z różnymi dzwonkami, gdzie również możemy sobie odsłuchać jakieś dzwonki, które mamy właśnie w tej aplikacji i możemy nacisnąć na ten oto dzwonek po prawej stronie, aby właśnie pobrać dany dzwonek. Również możemy na niego nacisnąć, aby odsłuchać, jak on brzmi. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.